Siemanko, w dzisiejszym materiale będę restaurował Jakuba domek w górach. Zobaczymy, co dokładnie tutaj będzie. Na pewno będziemy, jak możecie słyszeć w tle, tutaj szlifowali ogrodzenie, następnie je malowali. No, żeby po prostu zaimpregnować, też będziemy malowali taras, ten balkon, bo to też jest ważne. Chodzi po prostu o to, że to będzie taki kompleksowy odcinek zawierający w sobie różne ciekawostki z tego wypadu tutaj w góry. Do zobaczenia dalej. Yo. Co tam, Jakub? Jak ci idzie?
A nic, szlifuję sobie
Co szlifujesz sobie?
bramkę.
Bramkę? O kurczę, no jest różnica.
No patrz tu, a tu.
No.
Tu jest deska do wymiany jedna. No patrz, tu różnica tam.
No jest różnica.
<clears throat> No i boki będę robił to szczotą drucianą.
Czekaj. Zobaczymy, jak działa maszyna. Zobaczcie, Boże. I nawet w sumie ten papier nie jest źle. Nie jest źle. <laughs> Patrzcie, jaką on to robi grację. Okej. Jesteśmy w łazience. Tutaj właśnie będą stały nowe rzeczy. Prysznic trzeba naprawić, tę rurkę jakoś tutaj wpleść gdzieś, bo cieknie woda. Będziemy wymieniali umywalkę, PRL-owskie czasy pamięta. No i klozet także. Ale pierwszą wymianę zaczniemy sobie od żarówki. Właśnie kupiliśmy sobie nowiutką. Bardzo tania, 5 zł, bo nie wiem, czy to będzie jakaś duża różnica, ale potrzebuję tu lepszego światła, więc być może to będzie akurat rozwiązanie. O, okej. Czy światło jest lepsze? No nie wiem. Nie wiem, czy jest lepsze. Na pewno trochę tu się rozjaśnia. No nie wiem w sumie. Muszę zobaczyć na nagraniu. <laughs> No nie wiem, czy jest jaśniejsze, czy to w ogóle lepsza żarówka, że tak świeci. No bo wiecie, to jest taki bardziej teraz mroczny klimat. Jednak ciepła barwa wyrażana tą żarówką. O, to taka naprawdę stara żarówka. W sensie starego typu. No, bardziej pasuje do klimatu drewna, prawda? Jest taki kolorystycznie inny odcień, ciepły właśnie, takiej barwy. No a tak to wyobraźcie sobie, siedzicie sobie w nocy, klopa robicie, na klopie znaczy i macie taką żarówkę. A zobaczymy, jak to wyjdzie.
Zobaczcie sobie, tu jest spłuczka rozmontowane, to też było tutaj na takich hakach. Pokazuję to też w ramach ciekawostki, jak wygląda taka starsza zabudowa, jak sobie ktoś to robił. Natomiast widzicie, tu jest wkrętarka, znaczy <laughs> wkrętarka, tu jest wkręcona śruba. Ja też chciałem ją sobie odkręcić standardowo, ale właśnie, tak jak tutaj można zobaczyć, o, już jest przerdzewiała. No niestety nie ma jak tego zrobić. No i teraz trzeba jakiś pomysł wymyślić, żeby to stąd wymontować. Nie widzi mi się, żeby kłuć podłogi. Co ja w ogóle mówię? Jakie kłucie podłogi? <clears throat> Czuć plastik jeszcze. Ja nie wiem, czy to była stara uszczelka, czy co. Ta strona już idzie. Okej. <clears throat> Kładlinowy. Kibelek w to miejsce. Słuchajcie, moi drodzy, pokażę wam, jak wygląda teraz rezultat. O, ale mocna ją. Chciałem wam pokazać, co i jak tu będzie wyglądało. Przez co, no jak widzicie, większość rzeczy już jest zrobiona. Oczywiście jeszcze jest trochę bałaganu. Muszę dokupić rurkę, żeby móc połączyć napływ, odpływ. To nie jest odpływ, to jest no dopływ wody. Tutaj od razu się okazało, że cieknie. Tak poza tym z tym jest w miarę w porządku. Aha, no i oczywiście rura. Tutaj trzeba dopasować. Jest tu 9 cm, to 11. Umywalka, no to ją będzie trzeba też doczepić. To oczywiście ściągnę to na takie prowizoryczce, żeby zobaczyć, jak wygląda. No i oczywiście lusterko. No właśnie. Ja go powiesiłem też, żeby widać było, jak wygląda. Tak wiecie, tylko oj. <laughs> No właśnie. Tylko po to było przewieszone, ale no to trzeba je też na kołkach przyczepić oczywiście, żeby było stabilne. O, moja łapka się odbiła. No i prysznic. Nie sprawdziłem jeszcze, co jest z nim nie tak. Zaraz zobaczymy, ale teraz pójdziemy do Jakuba i zobaczymy, jak Jakub się spisuje, co on tam porobił z tym płotem, bo ja się zajmowałem <laughs> tą częścią, a on zajmował się tamtą. Napisane jest, że nie ma wkrętów. Czemu? A to dlatego, że każda ściana ma inne, powiedzmy, standardy i nie dadzą, bo nie ma uniwersalnych kołków. O, tutaj Jakub coś wyciągnął. Aha, no tak. To była deska. To nie była. Tu nie ma deski. Dobra, w sumie mówię tak, jakbym nie wiedział, co się dzieje. Wiem, co się dzieje, tylko tego nie nagrałem. Byłem przed chwilą z Jakubem w tartaku, więc dokupiliśmy trochę tych desek. Widzicie? Będzie trzeba wymienić. Stemple zrobić nowe, bo były spróchniałe.
Jak widzicie, no i niestety nie trzymały zbyt dobrze płotu. No i oczywiście będzie trzeba zaimpregnować, pomalować. Kuba jest taki ogadany, że on mógłby doktorat napisać z budowy śrubki.
Tak, wykładowcą moim był Krzysztof.
Krzysztof?
Tak.
<clears throat> Krawczyk?
Wybitny majster z Krakowa.
A, to nie Krawczyk. To wybitny muzyk.
Chuj. Te wiertła są tak gówniane, patrz.
Siemanko. Patrzcie, kibelek jest już zamontowany, wszystko jest zrobione. No, nie nagrywałem tego, mamy inny dzień. Jakubie, trzymaj, czyń honory. Zobaczymy, czy wejdzie i się nie rozwali. Ach, czy odpowiednio przykręcony. Wielki test. No, trzyma się. Kurczę, Jakub, jakoś zaczyna to wyglądać. Dobra, jak mówiłem wam wczoraj, była tutaj kwestia prysznica do naprawy. Okazało się, że tutejszy zawór, w sensie dopływ wody do słuchawki, był poprzez tego wężyczka. No i niestety strzeliła ta część. Albo może była klejona, nie wiem, ale no trzeba taką dokupić, wepchać ją z powrotem tutaj, uszczelnić tą uszczelką, dokręcić, no i będzie prysznic działał, więc słuchajcie, warto czasami się samemu rozejrzeć, bo spec wziąłby 300, a ja to zrobiłem w 10 minut.
Teraz będziemy malowali płot. Jakub przygotował pod właśnie malowanie i wykorzystamy w tym celu ten oto pistolet. Zobaczymy, jak będzie szło. Okej. Dobra, zobaczcie sobie, tak wygląda ten płot. Tutaj nie ma co się przejmować, jeżeli chodzi o te roślinki. One będą wszystkie usunięte. One miały być w ogóle usunięte. I do malowania widzę, że też muszą zostać usunięte, bo jakby to malować w takich okolicznościach? No za bardzo się nie da. Kiedyś to był taki duży żywopłot. Duże one były, ale zostały zredukowane. Dobra, i zobaczcie sobie, jak idzie malowanie.
Powiem wam, że na ten fragment zeszła prawie cała puszka, więc możecie sobie policzyć. To nie jest zbyt ekonomiczne, to jest 1,5 litra prawie tego drzewochronu, ale pozmieniałem teraz w ustawieniach. Dałem na jedyneczkę, wcześniej była dziesiątka i zdaje mi się, że być może teraz będzie to w miarę ekonomicznie leciało. No w innym wypadku troszeczkę bez sensu jest, no bo wiecie, to jest po prostu bardzo dużo pieniędzy. No ale zobaczcie, jaka jest różnica między pomalowanym a niepomalowanym. Zupełnie inaczej. Zrobię wam chyba jeszcze szybko obchód samej tej części, no żeby później było takie zestawienie przyjemnego, jak wygląda przed i po. Zobaczcie sobie jeszcze raz, pomalowane i niepomalowane. Tak to się prezentuje. A teraz patrzcie, biorę i tutaj sobie, ojejku, myślałem, że to będzie troszeczkę łatwiej szło. Czy mi to widzicie? Dobra, trzeba to rozłożyć dalej. Dobra. No i patrzcie. Ta folia.
Zobaczcie sobie. Póki co tak się to prezentuje. Jeszcze trzeba z drugiej strony oczywiście. No i trzeba poprawić te końcówki też, bo zapomniałem sobie o tym. Zobaczcie, przede wszystkim tu w tych miejscach zapomniałem, a tak to cała reszta jest zrobiona. No i patrzcie sobie, jak pięknie się prezentuje kolorystycznie ten płot. Jest odrestaurowany, jest <clears throat> zabezpieczony, no i teraz kilka lat przynajmniej będzie jeszcze tutaj dobrze służył, nie ulegając żadnym zniszczeniom, przynajmniej tej butwieniu, ani purchnieniu. Nawet idzie, jednak dużo mniej zużywa się tego <clears throat> impregnatu. Trzeba było ustawić maszynę, <laughs> żeby słabiej pryskała, bo w sumie po co tak dużo ma rozpylać tego i w sumie tylko psika się gdzieś niepotrzebnie w dale. A Jakub sobie tutaj skubie i przygotowywuje kolejne partie. Co tam, Jakub, powiesz?
Nic, przejebane to jest.
Tak?
No, takie dziubanie.
Ale jak ładnie. Widzicie? Ma chłopak rękę. O, słuchajcie, tam będziemy uzupełniali jedną deskę, w sumie dwie. Już wywierciłem dziurę, tutaj zrobiłem drugą. No i zobaczcie sobie, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Tutaj sobie wbijamy śrubę. Mamy dwie, a tutaj nie ma co się tym przejmować. No i bierzemy. No i oczywiście analogicznie wszystkie inne będą tak samo wyglądały. Natomiast sobie tutaj z Jakubem ją przekręcimy. O, co ty mówisz? W sumie ja to źle zrobiłem, bo to powinno być tak i dopiero wtedy wbijamy. Widzicie, zdarza się najlepsze. Kurde, tylko żeby teraz to wyciągnąć, Jakub.
Nie, Gerard, rozpierdolisz sobie rękę, nie?
Cicho.
Mówię, że się da? Ja po prostu cię lubię motywować, nie? Że się nie da. Ręką to.
<laughs> Dobra. Oh. Masz jakiś kamień albo co?
Nie kamień, tylko młotek mam.
No wiesz. Nie chce mi się po nim.
Nie jesteśmy w epoce kamienia, Gerard, już minęła.
<laughs> Minęła. Oh. Ale byłoby. Dobra.
Nie, to chyba powinno. Ale nie, to jest przedłużone, weź podnieś.
Poczekaj.
Co?
Ale zobacz, jak się trzyma, a nawet nie jest przekręcone. No i widzicie? Jest odrestaurowane. Jeszcze będzie trzeba pomalować. No i później wiadomo. Będziesz mógł sobie później powkręcać te deski. Sobie.
Które te?
No.
Nie wiem, czy sam kurwa wkręcę.
Czemu?
Znaczy nie trzeba trzymać, no bo wiesz. To równo to zrobić, a nie na.
Aha. Czyli nie chcesz być jak Krzysztof.
No nie, bo pierdolę fuszerę i szybko. Mam mieć tu ładnie na lata zrobione, nie? W ogóle jeszcze trzeba będzie w przyszłym roku też kilka belek wymienić tych.
O. Ach. Dobra, to już klucze. Jedziemy na jedzonko z Jakubem, na Wrzosowy Dwór. Zobaczcie sobie, jakie piękne, majestatyczne widoki. Dosyć niebezpieczna droga, tak się mi wydaje. Na pewno dla początkowego kierowcy, którym kilka lat temu byłem. I rzeczywiście strach widniał przed moimi oczami, kiedy wyjeżdżałem tą drogą. Ale nie jest tak źle, nie jest tak źle. Zwłaszcza kiedy się już obezna. No, będzie się już miało. O, proszę, tutaj sobie pracuje. Patrzcie, od Wrzosowy Dwór, restauracja. No cudownie to wygląda, szczerze mówiąc, ja nie wiem, jak takie restauracje powstają na takich górach, w takich górach, na takich wysokościach. No sami, no patrzcie, no ludzie, no to jest po prostu niesamowita rzecz, przepiękna. W środku tak samo, tutaj ładnie zadbane wszystko. To jest miejsce na ogniska, jakieś posiedzenia. Zobaczcie, jakie tutaj też są, nie wiem, rekonstrukcje, budki, makiety, nie wiem, jak to nazwać, a budowle pomniejszone. No i ten piękny, zapierający dech w piersiach widok. Ta restauracja. No niesamowite po prostu. Wybieramy z Jakubem pozycję. To jest wnętrze.
Ja wiem co chcę.
Ja też wiem, co chcę. A patrzcie, jak ja mam brudne ręce, przed chwilą byłem umyć. <laughs> Ale no, to jest farba, to jest impregnat, to nie zejdzie tak łatwo. Witamy Państwa. Witamy.
Barszczyk z krokietem. Ja mam barszczyk z uszkami. Smacznego. Jakub ma szybką przerwę na papieroska. A ja wam pokażę malowniczą krainę. Korzystając z tego, że czekamy na drugie danie. A ktoś tam chyba jest. Albo może się światło odbija. Zobaczcie sobie, możecie siąść na leżaczkach. Normalnie i przy stoliczku pić kawę albo jeść deser. Ciepłych dań raczej na zewnątrz nie wynoszą, z tego co rozumiem. No i oglądać. Także piękny widok. A na drugie danie. Sałateczka, ryż, kurczak grillowany. A tu jak? Cebula i fryteczki. Zjedzone. Pełny brzuszio Jakub.
Zjedzone.
U mnie też pełny brzuszio.
Dobra, idę płacić, spieprzamy, nie?
Idziemy płacić? Tak, idziemy dalej kontynuować pracę. Yo. Nie będzie trzeba odkręcać. Jak już usuwać to całe. No kurczę, patrzcie, solidnie. Zabieramy się teraz szybciutko za malowanie. Słuchajcie, jest już wieczór. Pomalowaliśmy jeden segment wtrącenia. A teraz zrobimy wielki test, czy działa słuchawka prysznicowa. Bo ten element, co wam pokazywałem, nie można było go nigdzie kupić. No i kupiliśmy po prostu kropelkę i skleiliśmy. Gdzie to jest? O, tu jest ten fragment. No i dobra. Odkręcaj, próbuj. Kurde. <laughs> Leci, działa, nie cieknie. <laughs> Skleiliśmy na kropelkę. <laughs>
Co kropelka sklei, sklei, żadna siła nie rozklei.
Słuchajcie, w każdym sklepie, w którym byliśmy, mówili nam, że nam nie sprzedadzą, bo nie ma takich części, że to jest chińskie, że to jest budowane tylko na konkretną kabinę, konkretny model.
Że się nie da nic z tym zrobić.
No to co? No to skleiliśmy. Tak jak wczoraj mówiliśmy, przyszedłby spec i zrobiłby za 300, a my zrobiliśmy za 20 zł. Nie, ile kosztuje kropelka? 5, 10, 7.
7.
No właśnie. No więc właśnie, Jakub, możesz się dzisiaj umyć.
A.